Proszę Państwa.
O, to miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś.
Dzień dobry, proszę Państwa. Wspaniały dzisiaj dzień mamy. Aha, teraz będzie cisza, bo wcześniej ich upomniałam, że mają nie robić głupich tekstów, więc teraz się nie będą odzywać. Pani żona jest koneserem wschodów i zachodów słońca. Jak ocenia pani ten?
Taki troszkę brakuje mi, no właśnie.
Dupy nie urywa.
Jedziemy od godziny 7:30 gdzieś. I pan przewodnik uciął mój update, więc więcej się nie dowiecie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdzie idziemy?
Na trampolinę idziemy.
Na trampolinę.
Tak, tutaj. Panowie będą nas uczyć skakać. Idziemy na targi książki krakowskie.
Powiedz o swoim pomyśle.
Jakim?
No, z tymi torbami.
Albo
Dzisiaj pierwsze 15 osób, które przyjdą na stoisko Skarpy Warszawskiej o godzinie 14, otrzymają torby reklamowe mojego wielkiego greckiego morderstwa, czyli książki komediowej kryminału.
Jak oglądacie ten film, to już pewnie wiecie, że nikt nie przyszedł. Że te 15 toreb zostało. Więc tak. <laughs> Nawet nie wiecie, jak ja uwielbiam omijać tą całą długą kolejkę. Proszę Państwa, jesteśmy na krakowskich targach książki. Pan przewodnik już poszedł w długą i go nie ma, więc zostałyśmy same z panią żoną i ogólnie zakosiłam panu przewodnikowi drugą wersję tej plakietki, czy jak to się tam zwie, więc od dzisiaj jestem autorem. Pani żona coś wyhaczyła, co to jest?
Artur Domosławski, Rewolucja nie ma końca.
Opuszczamy targi.
Tak jest.
Jak było i od razu daj recenzję tych pierożków.
Pierożki, no jadłyśmy pierożki, nie pamiętam jakie takie chińskie, no bardzo dobre były z warzywami, głów.
Dobra, dobra, z warzywami.
Dobrze.
Jak targi?
Targi, oj, duży tłum ludzi, to jest męczący ten tłum. No książki mogłyby być
Dobra.
Nie, tańsze, tańsze.
tańsze.
Proszę Państwa, pani żona mówi, że mogły być tańsze książki, ale kupiłam jedną za ile?
Tak, za 15 zł.
Za 15 zł.
Zupełnie przeceniony Duszyński.
A panie Tomaszu, jak targi?
Świetnie.
Jak wrażenia?
Świetnie.
Niesamowici czytelnicy.
Tak.
Dostałem prezent.
O!
Ale wiele prezentów. Ale część już zjadłem.
Aha. Teraz idziemy do hotelu.
Tak.
Gdzie jesteśmy?
Na planecie Ziemia. W Krakowie. Na Kazimierzu.
W mieście. Mhm.
W miejscu, w którym zawsze jem ziemniaki. Przechodzimy też na to.
Kołacza. Pani żona zadowolona. Ma swoje ulubione jedzenie. Ja też się lubię, ale po tym ziemniaku już jestem przejedzona.
Mhm.
Pani żona jednak.
Ciska, daję radę, a kto jak nie ja.
The next morning. Kolejny wspaniały dzień.
Tak jest.
Pani żona idzie na zakończenie roku szkolnego, nie wiem której klasy. I co? Pan przewodnik nas gdzieś znowu wyprowadzi. Ktoś ma jakieś jeszcze coś do powiedzenia? Nie? Słabo.
Dobry, proszę Państwa, oto Wawel.
Michałki z Wawelu?
Co?
Czy wolisz Śnieżkę?
Co?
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 Czy to on podkładał głos pod Smoka Wawelskiego?
Tak. Mhm.
Dobrze. To pamiętajcie. Nowość w Wikipedii. Nie Smaug, tylko Wawelski. Wawelski.
Krakowski rynek, Sukiennice, Kościół Mariacki, Tomasz Duszyński. Czego chcieć więcej?
Dobry.
Dzień dobry.
Jak tam?
Przyjemnie.
Mhm.
Jesiennie.
A jak jedzenie?
No dobre, no jak na pizzę, no to w porządku.
Domino's Pizza, najlepsza pizza.
Profesor Snape na wyjeździe weekendowym. Pani żona piła we Włoszech takie dziwne jajka pterodaktyla. Teraz będzie je jadła.
Tak.
Pani żona mimo swojej siły nosorożca nie ma siły otworzyć opakowania.
2 days later.
O tak to wygląda. Wezmę jedno. Tutaj macie przekrój tego dziwnego czegoś. Już spróbuję. O. Patrzcie, niebieskie to jest w środku. Jak?
Dobra.
Dobra?
Dobra. Mhm. Zwierzenia Polaków na schodach.
Oj, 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 oj.
Tak. Mhm.
Ale to nie były zwierzenia. Co to było? Przemyślenia Polaków na schodach, odcinek 1 300 521.
Otóż
Proszę Państwa, oto wata cukrowa. Większa niż ja, większa niż pani żona, nawet większa niż pan przewodnik. Teraz będziemy ją jeść.
Smacznego.
Dziękuję. Zjadłam. Pa, pa!